Marcin Gortat, kolejny sportowiec, który nie tylko inwestuje w nieruchomości, ale także inwestuje swój kapitał jako deweloper w Stanach Zjednoczonych. Marcina Gortata nikomu przedstawiać nie muszę. Marcin był koszykarzem N B A z powodzeniem inwestującym na rynku nieruchomości. Dywersyfikuje on swoje źródła dochodu po zakończeniu kariery sportowej. Oto przegląd jego najważniejszych inwestycji. Gortat posiada kilka rezydencji w Stanach Zjednoczonych, w tym domy w Waszyngtonie albo w Orlando. W dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozpoczął budowę luksusowej willi na wzgórzach Malibu w Kalifornii. Jest także współwłaścicielem klinik okulistycznych Vidim Medica, specjalizujących się między innymi w laserowej korekcji wzroku. Ponadto wraz z żoną prowadzi markę kosmetyczną N G Evolution, planując wprowadzenie na rynek linii męskich kosmetyków. Polak stał się udziałowcem firmy deweloperskiej budującej biurowce w Arizonie. Zainwestował w kolejną po Urban czterdzieści restaurację w Orlando. Mieści się ona w tamtejszym Disneylandzie.